Witajcie na kanale Marin Bikes Polska. Dzisiaj chwilkę o rewolucji, którą Marin próbuje wprowadzić w sektorze rowerów dziecięcych. Dotychczas rowery były ciężkie jak kloce. Marin miał kilka rowerów dziecięcych, które nie były typowo wylajtowane. Tutaj mamy Coast Traile. Tutaj Twoje dziecko może skupić się na tym, że na osiedlu pokaże super turbo nowe umiejętności, jak podniesienie rowerka jednym palcem, bo one są lekkie. A po co komu lekki rower? O tym dzisiaj. W ofercie są dotychczas u Marina małe rowerki dziecięce typu San Quentin 20, 24, link do filmu jest w opisie. Jest Bayview Trail, jest Hidden Canyon, ale to są rowery z kołami 20 cali. A co z mniejszymi dziećmi? No właśnie, mamy tutaj Coast Traila w rozmiarze 16 cali koła, mamy Coast Traila w rozmiarze 20 cali koło. W kolejnym odcinku pokażę kolejne dwa. Tu będziecie mieli kilka przebitek tylko z wersją na przerzutkach. Ale w ogóle po co dziecku rower, który jest lekki? No to ja Tobie odpowiem tak przekornie. A chciałbyś, chciałabyś jeździć na rowerze, który jest w Twojej wagi, w Twojej masy? No chyba nie. Zwróć uwagę na proporcje. Jeśli rower waży X, w zasadzie ważenie tych rowerów jest na końcu odcinka tradycyjnie, zostań do końca, ale jeśli ten rower, powiedzmy, waży 1/3 masy ciała Twojego dziecka, to i tak paradoksalnie dla niego jest dużo. Ale jeśli nie będzie ważył 75% masy ciała dziecka, no to na pewno lepiej. I dzisiaj o tym, co te rowery sobą reprezentują, dlaczego one są takie ważne, dlaczego rynek ich potrzebuje, co one w sobie mają. Coast Trail to trzy rozmiary kół. 16 cali dla najmniejszego dziecka, takiego rosłego trzylatka, ewentualnie czterolatka. 20 cali i tu już mamy dwie wersje. To jest wersja 20 cali z jednym biegiem z tyłu, ale jest też wersja z kasetą z tyłu i 7 biegami. No jest też wersja 24 dla juniora i tam też już oczywiście są wyłącznie biegi. To jest bardzo ważne. Na osiedlu mieć rower bez przerzutek w tym wieku to trochę by nie było za fajne, prawda? Ważna rzecz. W tym rowerze już są kable poprowadzone wewnątrz ramy. Przez główny trójkąt przechodzą w środku. Od strony estetycznej ma to na pewno znaczenie. Od strony praktycznej również, ponieważ nie ma żadnych zahaczeń o patyki, jak będzie jechało gdzieś tam, to będzie dobrze wyglądało, będzie dobrze działało. Tu nie ma się co za bardzo zepsuć. Opony.
Marin tutaj wszedł w bardzo bliską współpracę z Vitajerem i Vitajer stworzył opony z mieszanką dedykowaną pod rowerki dziecięce. Opony są gładkie, ale jednocześnie baloniaste. Mają one bardzo przyjemną bieżnię, która bardzo szybko się będzie toczyła po wszelkiej maści bulwarach, po różnego rodzaju szutrach i tak dalej, czy to po ścieżkach rowerowych. Jednocześnie zbudował je na kołach z małą ilością szprych, czyli koła są lekkie i piasty zarazem też się bardzo dobrze kręcą, czyli rower nie będzie spowalniał Twojego dziecka podczas jazdy, tylko to ile mocy w pedałowanie dziecko włoży, to naprawdę bardzo ładnie się będzie przekładało na prowadzenie roweru. Bardzo ważną cechą tych rowerów jest fakt, że kierownica ma 50 mm wzniosu i można nią regulować na zasadzie takiej, że rower rośnie razem z dzieckiem. O co chodzi? Szybko prezentuję. Zwróć uwagę, masz tutaj kierownicę, która jest przysunięta do dziecka. I w ten sposób, kiedy kupujesz swojemu dziecku ten rowerek, możesz ją przybliżyć możliwie najbardziej jak się da, żeby dziecko nie musiało się mocno pochylać. Z czasem, gdy dziecko zacznie rosnąć, te 50 mm wzniosu zaczyna działać tak, że kierownica się odsuwa od dziecka, siodełko idzie do góry i nadal proporcjonalnie to się rozwija, że to nie jest rower na jeden sezon, bardziej na dwa, a może nawet trzy, jeśli twoje dziecko nie rośnie jak na drożdżach. I można swobodnie z tym rowerem podziałać na kilka lat. Jednocześnie warto zwrócić uwagę na to, że pod kierownicą są dwie grube podkładki i dwie cienkie. Równa się to z tym tyle, że można na dobry początek postawić mostek bardzo nisko, jeśli dziecko nie chcecie, żeby było bardzo wyprostowane, tylko żeby łatwiej było mu prowadzić ten rowerek. Z ważnych rzeczy, klameczki hamulcowe mają bardzo mały skok i są malutkie, bo nie zawsze tak się dzieje w rowerach dziecięcych, że są klamki wyprofilowane pod rozmiar dłoni dziecka, więc dziecku będzie naprawdę łatwo to obsłużyć. Tak samo te rączki, zwane też gripami, też są cienkie, kierownica jest cienka, więc dziecko bez problemu sobie przytrzyma dłonie na kierownicy, żeby bez problemu opanować jazdę na tym rowerze.
Zmierzmy sobie, jaka jest wysokość najniższa siodełka w takim rowerze, a jaka jest najwyższa, czyli przy jakiej długości nogi możemy startować. O, tu mamy już limit, więc jeśli chcielibyśmy bardziej opuścić, no to lepiej byłoby już uciąć sztycę siodełka. Chociaż co warto zwrócić uwagę, w tym rowerze siodełko jest zintegrowane ze sztycą, żeby wyeliminować kolejne gramy zbędne. Siodełko w tym wariancie jest na wysokości 47 cm, to jest najniższe położenie jego. Natomiast najwyższe mamy tu i wychodzi nam 61 cm. Więc zakres jest duży i przyjemny i rowerek w maksymalnym położeniu siodełka i kierownicy wygląda tak i nadal jest to proporcjonalne, a nie wygląda dziecko, jakby miało zaraz spaść z za małego rowerka. Tak to się prezentuje w tym wariancie. Zmierzmy wariant w kole 20 cali. W ogóle koło 20 cali ma już w standardzie podnóżek. Co ważne, no bo 16 nie ma, tak się składa, ale do 16 jest platforma, do której można przykręcić ten podnóżek, więc nie ma znaczenia. I 16 jako jedyna ma pełną osłonę łańcucha, natomiast 20 ma korbę osłoniętą z dwóch stron, żeby się nie wkręcały nogawki i tak dalej. Natomiast już 20 nie ma takiej pełnej osłony łańcucha, która ma zapobiegać wszystkiemu. Dobra, mamy 20. Minimalny wariant to 54 cm. Wyciągając dla dziecka siodełko, musisz pamiętać o znaczniku na sztycy w postaci takiego kołnierzyka z takimi nacięciami i powyżej tego nie wolno wyciągać, ponieważ sztyca może ulec złamaniu. Maksymalna wysokość 20 dla siodełka to jest 72 cm. Ważna rzecz w tym rowerze to jest fakt, że Marin zastosował hamulce typu V-brake, a często w rowerkach dziecięcych, takich podstawowych, widuje się hamulec torpedo, czyli ten w pedałach, czyli dziecko tak naprawdę nie uczy się naturalnych nawyków, że ruch do tyłu pedałami wiąże się z tym, że jest luz, a wtedy jest hamowanie. I potem jak przesiada się na większy rower, zanim zacznie kontrolować to, co się dzieje na kierownicy, to może być dużo przygód, a to wiadomo, zatrzymanie się to bezpieczeństwo dziecka. Zwróć na to uwagę.
Kolejna bardzo istotna rzecz w tym rowerze, stosunkowo przystępna cena, bo tu inflacja nas przyzwyczaiła do tego, że wszystko galopuje jak szalone. Natomiast wariant w kole 16 cali to jest 1699 zł, natomiast wersja na jednym biegu to jest 1799 zł. Natomiast wersja z przerzutkami, obie to jest 1899. W ogóle dla kogo wersja bez przerzutek jest dedykowana? Dla dziecka, które szybko urosło i tak naprawdę będzie się przesiadało załóżmy z kół 12 cali i na 16 jest już za duże, to dużo łatwiej będzie mu opanować najpierw jazdę na singlu z tyłu, a nie z biegami, bo biegi to są dodatkowe warianty, które mogą wprowadzić dosyć duże zamieszanie podczas eksploatacji, bo tutaj trzeba nie tylko opanować hamowanie, ale też klikanie. Tutaj biegi są obsługiwane palcami, a nie poprzez kręcenie. Jeśli szukasz roweru z kręceniem, w drugim odcinku, z kręceniem na manetce, w kolejnym odcinku jest Hidden Canyon i Bayview Trail pokazany i tam jest właśnie kręcona manetka, a nie klikana z kciuka. Dodatkowo każdy z nich posiada kilka wersji kolorystycznych. Teraz masz przebitki na ekranie, w ramach których możesz sobie zobaczyć, który kolor najbardziej jest ładny. Srebrny jest we wszystkich wariantach i tak naprawdę każdy z tych kolorów jest pewnego rodzaju uniseksem, że może pasować dla chłopca i dla dziewczynki, czyli dziedziczenie w rodzinie jest mile widziane, wiadomo, bo dziecko nie wyeksploatuje tak roweru. W ogóle, co istotne, rower ma dożywotnią gwarancję na całą ramę, więc tak naprawdę bez problemu można tym rowerem żonglować i sprzedawać, i sprzedawać, i sprzedawać, czy też przekazywać w rodzinie z pokolenia na pokolenie, bo z tym rowerem się nie ma co wydarzyć. Jak ustawić siodełko dla dziecka? Bo nie każdy to robi dobrze. Niektórzy ustawiają siodełko dla dziecka w taki sposób, tak jaki by sobie ustawiali. Jak dla dorosłego ustawić siodełko? Tu, gdzie się zaczyna duży palec w stopie, powinien być środek pedała i z tego miejsca powinniśmy pedałować, a wysokość siodełka powinna być zrobiona tak, że w dolnym położeniu pedał sprawia, że my mamy prawie wyprostowane kolano. Jest wpis blogowy o tym, do którego odsyłam do opisu, jak dokładnie co do milimetra ustawić sobie wysokość siodełka. Natomiast dla dziecka zgoła inaczej. Siodełko musi być trochę niżej, by dziecko bezpiecznie wyczuwało podłoże prawie całą stopą. I dziecko w ten sposób będzie miało nie do końca wyprostowaną nogę w dolnym położeniu i bardzo dobrze, kolana szybko się rozwijają i jeśli będzie robiło przypadkiem przeprost, to może sobie zrobić więcej kłopotu niż pożytku. Dlatego już wiesz, dlaczego jest tak ważne dobre ustawienie siodełka u dziecka. Być może Twoje dziecko będzie przyszłym olimpijczykiem rowerowym, a teraz na osiedlu będzie wygrywało wszystkie konkurencje, kto szybciej pojedzie na rowerze do placu zabaw.
A może będzie inne sztuczki umiało obsłużyć. Tylko dlatego, że rower jest dobrze pod niego ustawiony. A teraz je zważmy. Zważmy go. Ile waży Coast Trail w kole 16 cali, czyli najmniejsza wersja? 7,34. Twoim zdaniem to jest optymalna waga, czy jednak za dużo nadal? Ile waży wersja 20 cali bez biegów Coast Traila? 8,82. Raz pokazuje 8,81, raz 8,82. Takie życie. Mam nadzieję, że udało mi się Ciebie przekonać, że waga w rowerze dziecięcym to jedna z istotnych rzeczy. Twoim zdaniem Twoje dziecko szybciej się nauczy jeździć na rowerze lekkim czy ciężkim? Jak myślisz?